Szampan tu, daj na stół. Wypij za błędy paskudne, wszystkie nowe i stare. Wypij za uśmiechy sztuczne, za blaski oczu nad ranem, te podrabiane przyjaźnie, których nie cementuje nic. Wypij za każdego, który był obok, blisko był i gdzieś znikł. Wypij za złamane serca, bo jedna jest miłość prawdziwa. Za dobrze drogę oświetloną, bowiem ciemność złe rzeczy ukrywa. Wypij za zgubioną duszę, aby do domu dotarła. I za namiętność taką prawdziwą, dbaj o to, by nie umarła.
No halo, panowie, kurwa, no żartuj. Nie, no nie róbcie tego, kurwa, no co wy, nie poważni czy co? Naprawdę nie chciałem.
Za pozostawienie swoich subskrybentów na pastwę Twitcha komisja w składzie ja i oni skazuje Loprawcę na śmierć twitchową poprzez rozstrzelanie. Ładuj!
Ładuj broń.
Cel. Pal!
Strzeliłeś parę? Nie. Nie strzeliłeś. Okej, dobra. Rozładuj. Rozładuj. Rozładuj.
Ty, on się kurde jeszcze rusza.
Odepnij magazynek. Okej, przejrzanie.
No, trafiony, zatopiony.